Szu, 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 szu. Dzień dobry, cześć, czołem, witam. Plag z tej strony. Kolejny odcinek z Drug Dealer Simulator. W opisie macie link do G dwa, gdzie znajdziecie dobre gierki w dobrych cenach. dziewiąta czterdzieści pięć, nawet pięćdziesiąt po już jest. Zaraz będzie dziesiąta. Zaczynamy pracę powolutku. Czekam na parę zleceń i jedziemy z tematem. No, wjeżdżamy. Shady kropka com, witam, witam. Uuu, siema, siema. E, dwa gramy M D M A, jasne, nie ma problemu. E, dwa gramy ekstazy, nie ma problemu. Wszyscy nagle chcą te ekstazy, ja nie wiem. Akurat mam przy sobie, więc spoczko. Ale o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że wszyscy chcą to kupować. Z czym to można zmieszać? Może da się z czymś zmieszać ekstazy? O. <gasps> Tabletki przeciwbólowe były chyba w sklepie, tak mi się wydaje. Muszę to sprawdzić, bez kitu. Idę na stację i sprawdzę to. Czy tam policja? A, to policja po drugiej stronie. Jeżeli dałoby się ekstazji y, mieszać z tabletkami przeciwbólowymi i sprzedawać to, to by było git. <laughs> Więcej trzeba zarabiać, nie? Ale nie wiem, nie wiem, czy to przejdzie w ogóle, nie? Ibuprofen pills. O, właśnie to. A wezmę, kupię dwa takie. No bo to też, to też są te, to też są tabletki i to też są tabletki. To może się uda. Może się uda, co? Zobaczymy, co tu jeszcze jest. Washing powder, baking soda. Washing powder. Hmm. Aceton bottle, sól i cukier. Wezmę tego acetonu jedną i spróbuję zielone w tym wymieszać. <laughs> Nie mam hajsu, o nie, nie wziąłem pieniędzy, jestem głąb. Ja cię. Dobra, idę najpierw klientów obsłużę, dopiero do ciebie przyjdę, babeczka. Nie mam pieniędzy, żeby kupić twoje towary. E, ale tak zrobię, tak zrobię. Poeksperymentuję dzisiaj chemicznie tak na ostro. Czy tu jest jakieś przejście, trzeba do bramy biec. Ojejku, jakie głupie. Jaki głupi level design. Po co to komu? Jedno przejście. Ojej, tam policja akurat idzie tym przejściem. To już wiadomo, po co taki level design. Ta, że ci policja złapała. No, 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 no. Dobra, pyk, do góry. Siup. Biegniemy. Dawaj hajsu. To nieźle poszedł do sklepu bez pieniędzy. Już mam w bankomacie, kurde, pieniądze. Powinno mi pobrać z karty, a nie tak, że ja muszę biegać. Biegać muszę. Bardzo mało biorą tego ekstazy też. Po dwie sztuki cały czas. To jest marne dwadzieścia dolców. Ja znowu się wystraszyłem, że to policja, a to po prostu level siódmy. O, telefon. Eddie, co tam?
Ain't it my favorite salesman?
No siema, siema.
All right, listen. I thought you might want to expand your operations, sir.
Pewnie, że tak.
I'm arranging someone to help you acquire more apartments in the ghetto. My boy will be writing you soon with more details.
Uuu. Uuu, nowe apartamenty?
I'll holler at you later.
Nie ma problemu, nowe apartamenty.
Expansion. Like the fucking Roman Empire.
No.
Awesome.
Nowe apartamenty będę mógł kupić. O, kozak. Kozak, kozak. Ciekawe, ile to kosztuje. Taki apartamencik. No, mam nadzieję, że to jest dobry deal. I że rzeczywiście mi zwiększy do sprzedaży. No i będę mógł tam trzymać towar. Pewnie, bo to to... Ale kozak! Idę do domu. Idę do domu, sprawdzę to. Później pójdę do sklepu. A ile mam hajsu? czterdzieści. To i... A kupiłem ten aceton? Co? Ja myślałem, że go nie kupiłem, bo nie mam hajsu. A go mam jakby. To dziwne. To dziwne trochę jest. Myślałem, że nie mam pieniędzy. Może, może miałem jednak? Nie wiem. Nie wiem, ale wiem, że chcę wziąć pięć gram tego, sześć gram, sześć, tak, i zrobić z tego mieszankę i zobaczymy, czy da radę. Dobra. A, są pakiety pojedyncze po sześć i acetonik, dobra. I teraz tak, tutaj. O, substance must be powder before mixing. Use a mill first to choose powder. Mill? Jaki mill? Nie mam żadnego milla. Może tu mogę dać. O, mogę. Dobra, no to ja jak mam sześć gramów, to dam dwa gramy na przykład. Add. Aceton. Tak. I teraz to chcę dodać. So is different substance. Can put only substance on use mixer. Different form like powder, crystal is also. Kurczę, no nie mogę tego zmieszać niestety. No niestety, nie mogę tego zmieszać. Dobra, jak mogę to zabrać? E, chcę to zabrać. Chcę to zabrać. Przepraszam bardzo. Pick up. Nie mogę tego spick-upować, nie wiem dlaczego. A, to tak se podniosę. Pyk, pyk. Fajnie, fajnie. Nie wiem, po co ten aceton. Może muszę mieć jeszcze jakąś inną miskę na to. I nie wiem, co za miska. Dobrze, wbijamy sobie level. E, dalej w to oczywiście. I teraz siadamy do Shady kropka com i patrzymy, o co chodzi. Mike Byers. O. Okej, to jest ten gościu chyba od tych. Od... Y, y, y. Tak, od nieruchomości. Uh, creative behind the field. Uh, some I got some new places. My offer, check out when you have time. Okej. Pokaż mi tą ofertę. Wow! To jest to? To jest jako, jako magazyn albo jako laboratorium. No. I zwiększa respekt mi też. Okej. Okej.
A, muszę mieć pieniądze z tego. Z banku. Ile? Nawet mi nie stać na to. Jest jakieś tańsze? O, za trzysta osiemdziesiąt. Tu za trzysta. Tutaj nie potrzebuję, to jest strasznie blisko mojego domu. Tutaj jest moje. To jest strasznie drogie. To jest bardzo daleko, ale jest super tanie, więc ja biorę to. Biorę sobie to. Biorę, dzięki ziom. Tak. Jest. Nie ma save pointa w tym domku. Dobra. No i kozak, wynająłem sobie chałupę. Ale cacy. Podoba mi się. Dobra, oznacz jako przeczytane. Siema. E, dwa gram speedu, oczywiście, że tak. Czemu tylko po dwa gramy bierzecie? Hałastra, kurde. Hałastra. Dobra. I jakieś próbki? Z tego będę miał jedną próbkę na pewno. Tak, więc weźmiemy dwa i jedną próbkę zrzucimy gdzieś tam. E, okidoki. A i troszkę hajsu sobie wezmę. To tak miałem zrobić te eksperymenty, ale nic z tego nie wyszło niestety. Niestety nic z tego nie wyszło, ale przynajmniej kupię te leki przeciwbólowe i zobaczę, czy za, e, da radę to zmieszać z ekstazy. <laughs> Bo ekstazy mi ostatnio bardzo dobrze schodzi. Dobra. Musimy iść też do tej nowej kryjówki ją ocenić. O, policja. E, zobaczymy, co tam się dzieje w niej. Zobaczymy, zobaczymy. Trzymaj, ziomeczek. Dwie sztuki. Cyk, fajnie. Idziemy do nowego domku. Kurde, kurde. Fajnie, że to jest taki kawał od mojego domu. Bo mogę się tam schować zawsze, jakby mi policja goniła pewnie. No i mogę tam towar trzymać. To też jest kozak sprawa. Czy tam jest laptop? To jest dobre pytanie. O, muszę przeskoczyć. Czy tutaj jest laptop? Także mógł przyjmować zlecenia. Nie ma nic tutaj. A, when you hide out, you can launch the furniture mode by holding spacebar. Okej. Mam nadzieję, że mogę tu kupić sobie te...
Okay, well, it's a bit of a shithole.
No.
Maybe not exactly what I expected, but it's important that you like it, right?
Na przykład laptopa jakbym mógł kupić, to by było super.
Because you like it, don't you?
Pewnie, że to lubię. E, small Industrial Desk.
Anyway, a bit of furniture and decorations should solve the problem.
Okej.
I hope.
No dobra, fajnie, kupię sobie biurko, ale czy będę miał laptopa na tym biurku? No do, dobrze, to są chyba rzeczy, które ja, ja mam po prostu. A, to są szafki takie. No dobrze. No dobrze. A, i to jest jako kryjówka. A, i to jest workstation. No dobra, ale nie mam tu laptopa. Bez laptopa trochę bieda, nie powiem. Światełko świeci. Aha, można wodę lać.
No spoko, że sobie to wynająłem. Tylko że to nic nie daje kompletnie. Tak na razie.
Hey, what up? Listen, I hear that lazy moron Donald came back from his vacation and reopened the furniture store.
No.
You might want to check that out. You might need some more storage space or equipment soon.
No chciałbym laptopa.
Talk later.
Chciałbym laptopa kupić, tylko który to jest ten Old Market is Furniture Store. To jest to, co tam byłem i się dziwiłem, dlaczego to jest zamknięte. <laughs> Chyba ta. Chyba to jest to właśnie. Czy to jest tutaj niedaleko? No, to jest ten budynek. Ten tutaj budynek, tylko że jestem nie z tej strony. Siema, otwieraj, gościu. Weź, kurde, powinieneś mieć laptopa po prostu, co? Siema, ziom. Pokaż mi produkty. Powinno być biurko z laptopem. To by było takie fajne. Ale nie wygląda, żeby było. O, jest laptop. O, to jest kozak sprawa. osiemset. Co? A ja muszę mieć na koncie te pieniądze, żeby mu zapłacić. O nie, czyli musiałbym wpłacić troszkę pieniędzy na konto i wydać je na laptopa. I dopiero wtedy. No bez laptopa tamta miejscówka jest do kitu, moim zdaniem. Do kitu. Kompletnie bezużyteczna. Useless. E, ale jak będę miał tam laptopa, no to będzie kozak, bo dostaję es em es a, mogę tam na szybko sobie wbiec, przyjąć zamówienie i załatwione. No, to jest całkiem inna robota wtedy, jak mam dwa miejsca do przyjmowania zleceń. Do zamawiania towaru tak samo. Super sprawa. Bez laptopa to jest lipa. No więc płacimy jakieś pieniądze sobie. siedemnaście gramów od M D M A. O ja pierdzielę, ja od Ediego sobie nie zamówiłem tego. Za wiele niestety. dwadzieścia sztuk poproszę. Order. I dla ciebie siedemnaście gram. No musisz poczekać na razie. Eee, trzy gram towaru, dobrze. Nie ma problemu. Ten dwa gram towaru zielonego. A ty też dwa gram towaru zielonego. No dobra. Ty musisz poczekać chwilkę. Czyli towaru zielonego siedem gram w sumie. No i nice. Fajnie. Fajnie, spoko. Małe to są ilości, no ale... A ile mam tych tabletek? jedenaście. Mam, on chciał siedemnaście. No niestety, musisz poczekać. Niestety musisz poczekać i ja muszę odwiedzić jeszcze stację benzynową, kupić te leki przeciwbólowe. Bo jak się uda to mieszać, to byłoby nieźle. No. Byłoby całkiem spoczko, moim zdaniem. Całkiem, całkiem wybornie by było, no. Tak, tak, tak. Siema typiara, eluwa. Eee, cem, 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 to. Zobaczymy. A czy ty nie masz tego jakichś pudełeczek innych? Nie ma. Ciekawe, gdzie się kupuje pudełka do laboratorium.
Okiedokie. Tu jest chyba najbliższy gość. A, tu jest jeszcze dwójka. To pobiegniemy w tą stronę. To jest inny kawałek mapy całkiem. Pyk! Obok drugiego domku. Tak naprawdę. Siema, siema, siema. Siema, siema, siema. Tego laptopa jak ogarnę, to będzie super sprawa, naprawdę. Bardzo będę zadowolony, jak będę miał laptopa w drugim domku. Siema, gościu. Kurde, nie mam próbki towarowej. A tam jakiś typ by chciał próbkę. Trzymaj. Trzymaj, znikaj. Elo. Eee, tu był drugi. Siema. Siema, siema, siema. Ile tego chcesz, typiara? Dwa gramy, dobra. Pyk, załatwione. I ostatni, co chciał, trzy. No i ten chce próbki. Niedobrze. Niedobrze, niedobrze. I w ogóle nikt białego już prawie ode mnie nie bierze. No. Okej. Tiruriruru, tiruriruru. Siema. Siema, siema. Gościu, trzymaj. A ja idę do mojego laboratorium trochę sobie pomieszać rzeczy. <laughs> Zobacz, czy da... O, paczkę mam do odebrania. Gdzie ona jest? Tam. No muszę po nią lecieć, bo mój dealer, kurde, czeka na towar. Muszę zacząć kupować chyba dużo więcej towaru niż wcześniej. Bo ten dealer czasem do mnie pisze i nie mam. On bierze bardzo duże ilości jednak. No. Duże, duże, duże ilości. Niestety. Dobra, nie sap tak, gościu. Musisz pracować nad swoją staminą. Chociaż mu nie leveluję w ogóle w staminę. <laughs> Chyba trzeba będzie zacząć. Mocne levele mam, mocne. Fur, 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 fur. Cały czas zasapany bidulek, a ja cały czas biegam. <laughs> Tak jest. Tak jest, siema mój dealerku kochany. Trzymaj tutaj, możesz, możesz się odzywać. Temu będziemy chcieli kasę oddać. Ty chcesz trzy gram speedu, no i kozak. Eee, odklikam tą wiadomość. Głupią. trzy gramy, trzy gramy. A, biorę całe cztery, trzy gramy, sprzedam jeden, oddam. Fajnie, czemu tego mam? A, bo to jest dwa po dziesięć. Yy, dobrze. Cyk, cyk. I cyk. Fajnie. I teraz chcemy dać to tu. O. Source, no, a, tu jest aceton, to może nie. Może nie będę tego mieszał w acetonie. <laughs> Dobra. Dobra. I czy mogę to dać tu? Nie mogę. O.
Aha. Czyli to jest jeszcze do czegoś innego. No dobrze. No dobrze. Do, do, trzeba, trzeba to porozkminiać, trzeba porobić różne eksperymenty i wyjdzie wtedy, z czym to można zmieszać, żeby było git. No niestety, tego nie mogę tutaj zmieszać. A szkoda. A szkoda, bo by się przydało, nie? Przydałoby się, przydało. Jakbym miał czystą. Nie mam czystej. Niestety. Dobra. Tamten chciał chyba siedemnaście. To dwa sobie schował. W sumie nawet nie wiem po co. I pieniądze do bankomatu. Yy, pieniądze do bankomatu wpłacimy. Może, może mnie policja nie przyskrzyni za to, że je wpłacę. Może. Tak naprawdę może. No. trzy gramy amfetaminy. Wziąłem cztery. Git. Jeden na próbkę. Tak. I on tu pod domem jest ziomeczek, klient. Siema. Eluwa. Wow. Wpadł w nią, kurde, ziom. A, to jest mój dealer. <laughs> Sorry. Sorry, pomyliłem się z klientem. Trzymaj. Nara. A tam jest mój klient. Laptopa muszę kupić. Laptop bardzo ważny, kurczę. Tysiąc expa dostałem. Co? Ja pierdzielę. Ale expy lecą. Siema. Siema, siema, ziomek. Masz tutaj. Trzym. Fajnie, fajnie. Bankomat muszę znaleźć. Tam był jeden bankomat kiedyś. A T M jest tam i Eddie już na mnie czeka. To chyba najpierw do Ediego z kasą muszę iść, bo mam za mało kasy, żeby mu oddać teraz. Idę do Ediego, na spokojnie, nic się nie dzieje. Oddam mu, mu pieniądze i się okaże, że nie mam pieniędzy, żeby wpłacić do bankomatu. Tak będzie, mówię wam. <laughs> Na bank. O, typo chce próbkę darmową. Dobra, dwieście osiemdziesiąt, sporo. Ej, ziomek, czekaj. Trzymaj. Trzymaj tu próbkę ode mnie darmową. Fajowo. E, nie to, tylko tylko to. Ło, level kolejny. Uuu! Level! Level! Dawaj! Ile mam? siedem punktów mam. O nie. Może salesmana bym sobie walnął jednak? No. Ta, wezmę sobie salesmana jednego. No, gituwa. Dobra, do bankomatu naprawdę jest tylko jeden A T M? Nie, tu jest drugi. Tu jest drugi A T M, więc z niego skorzystam. Cyk! Czy on nie jest obok stacji benzynowej? Nie? On jest po drugiej stronie muru? Serio? Co mi to daje? Nic mi to nie daje w ogóle. Strasznie dużo ludzi do mnie nagle pisze. Ale też salesmana sobie podbiłem, więc może to coś dało.
O jacie. Ale problem jest z tym A T M-em. Kurczę, kurczę. A ile mam hajsu? sto dwadzieścia siedem. Wpłacę sobie chociaż te sto dwadzieścia siedem. Zobaczymy, czy będę miał jakieś konsekwencje, bo mówili o tym, że nie mogę za dużo pieniędzy wpłacać sobie na konto, bo wtedy policja na mnie zwróci uwagę niby, nie? No. Depozyt. Całość. Accept. To nie jest dużo. Do.
Oh yeah, also avoid getting into debt. First of all, you'll need that account for some payments, and second of all, the state dislikes criminals, but it sure hates debtors.
Mhm. No, no. Wiadomka. Wiadomka, ziomek. Nie popadniemy w długi. No, na, na pewno. <laughs> Na pewno. Wszystko będzie w porządku. <laughs> Nie wiem, ile mogę tych pieniędzy wpłacić na to konto, tak żeby tam nie było lipy, żeby nie było, kurde, że mi zrobią przeszukanie domu czy coś. Naprawdę nie wiem. To jest problem, nie? Okej, ten ma nowe rzeczy w ofercie, nie chcę. Yy, dwa gramy ekstazy, ta. A ty? Dwa gramy zielonego, ta. Fajowo, nowi klienci. Dwójeczka, pyk. I tego weźmiemy więcej trochę, może porozdaję na ulicy trochę. Ta, spróbujemy. Spróbujemy, spróbujemy. Mm, dobra, muszę sprawdzić, co jest stan konta. I, i, i. I kupić tego laptopa. sześćset czterdzieści siedem, kurczę. Dobra, wpłacę i najwyżej od razu wydam. I może to nie będzie lipa wtedy? Wpłacę i wydam od razu. Od razu, od razu, wiecie. Może oni stwierdzą, e, to nic się nie stało, kupił se hop laptopa za oszczędności, nie? Na pewno tak powiedzą. Może najpierw pobiegnę do tego sklepu. No, tak zrobię. Muszę mieć laptopa w nowym miejscu. Bo to, to miejsce bez laptopa jest do bani. O, siema ziom. Siema ziomek. Nie chcesz trochę towaru? Masz tutaj sztukę za darmo. Jedną. Hejka. Old Marketplace. Dobra, i wpłacamy tutaj hajsu. Czuję problemy. Czuję problemy, że będą zaraz, ale okej. Spróbujmy. Trzeba spróbować. Dawaj tego laptopa, chamie. <laughs> Dawaj laptopa. Tylko laptopa trzeba na czymś postawić pewnie też, no nie? Pewnie tak. Pewnie muszę mieć biurko. No to jest jako industria. A może się położy na podłodze. Zobaczymy. Jakby się nie dało, to kupimy jakąś półeczkę później. Confirm and send. A ja muszę wybrać sobie, gdzie mam to wysłać. Dobrze. Ciekawe, jak to będzie. Siema, ziomek. Wow, ale wy towaru ode mnie nabierzecie. Masz tego.
Fajowo, fajowo. Fajowo, fajowo. Zobaczymy, o co chodzi z tym laptopem. Czy ja go będę mógł położyć na ziemi? Mam nadzieję, że tak. Bo jak nie mogę, to bardzo lipa będzie. Bardzo, bardzo, bardzo lipa. Okej, gdzie jest mój laptop? Nie mam laptopa do wyboru. Czy ja go wysłałem nie tam, gdzie trzeba? No nie gadajcie nawet. Chyba że on będzie dopiero jechał. Może jeszcze trzeba poczekać, aż on dojedzie. O. Latarka? W telefonie można mieć latarkę, ale jaja. No. Coś mi się wydaje, że ja muszę poczekać, aż to dojedzie. Tu ziomek. Siema. Dam ci towar, tylko nie mów policji, która stoi za tobą. Dobra? Dobrze. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co chodzi z tym laptopem. Może on dopiero dojedzie. Może trzeba chwilę poczekać. Może to nie jest takie instant. Ja pierdzielę, ile wiadomości dostaję. Masakra. Trzymaj, ziomek, co tam potrzebujesz? Dwa gramy, dobra. Cyk, cyk. Ale się rozwija biznes. Uuu. Lecę jak burza dzisiaj normalnie. Jak burza. Poważnie. siedemdziesiąt respektu, fajnie, fajnie. Bo w starym domku na pewno nie mogę meblować. Chyba że mogę i może wziąłem laptopa nie w to miejsce. Ale nie. Tylko jeden domek do wyboru. W starym domku już mam laptopa. Siema, ziomek. Eluwina. Eluwina. Pyk, załatwione. sto dwadzieścia expa, spoczko. Kurde, ale to tak... Ostatnio mam wrażenie, że mało zarabiam. Wcale nie tak dużo. Te pieniądze mi się tak nie mnożą. Jak dużo mieszałem, to zarabiałem dużo więcej. <laughs> Bo sprzedawałem gówniany towar. Nie wydawałem na niego dużo pieniędzy, nie? Ta, dwa gram zielonego. Dwa gram fety. I dwa gram zielonego. Dobrze. Dobrze, dobrze. Czyli zielonego dorzucimy sobie trochę. Dorzucimy jakąś. I cyk. I kozak. Pieniędzy prawie w ogóle nie mam. Ja nie wiem, co się dzieje z moimi pieniędzmi. Co się dzieje z moimi pieniędzmi? Wszystko poszło na laptopa. Tutaj nie można w ogóle robić. Mi się wydaje, że ja muszę takie biurko kupić, żeby móc laptopa położyć. Czy coś w tym stylu. Pewnie coś takiego istnieje. I ja o tym nie wiem. Ale nawet nie wiem, czy było takie biurko tam do kupienia. No.
Podejrzane rzeczy się tu dzieją. Jeszcze to sprawdzę na pewno. Na pewno to jeszcze sprawdzę. Trzymaj. Fajowo. Wszyscy klienci po tamtej stronie. Git. Bardzo git nawet. Nałapałem tu nowych klientów. Podoba mi się. Nowa dzielnica. Policjant tu jest zaraz obok. A idą w drugą stronę, więc luz. A ty gdzieże się schował? Tu stoi, łeju. Ziom, nie ma głupszego miejsca na spotkanie? Trzymaj. Dobra. Dobra. Pyk. No i cacy. Fajowo. O co chodzi z tym głupim laptopem, no? Nie podoba mi się to wcale. Czemu nie ma laptopa do wyboru? Kupiłem sobie laptopa przecież, no. Kupiłem go i dlaczego go nie mam? Co się dzieje z moim laptopem? Naprawdę. Nie rozumiem tego. Może on gdzieś tu jest. No nie ma. Laptop tutaj jest. Ja pierdzielę, ale głupie. No dobrze. <laughs> Może nie takie głupie, po prostu trzeba było to znaleźć. Eee, położę go tu. Serio, trzeba było wziąć do... wejść do ustawień biurka, żeby znaleźć laptopa. <laughs> Ale mądra sprawa, naprawdę. Mądra sprawa. Okej. Do odblokowania mamy... Co mamy? Two Towers i Sting. Two Towers. Naprawdę? Two Towers jest tutaj. Jakbym kupił te spraye, to mogę to zasprayować. No. No nie, nie. I... I Kennel? Gdzie jest Kennel? Two Towers, Kennel. A, Kennel to jest to, gdzie jest stacja. O, przyszła wiadomość jakaś. I tuwa, dealer mi chce dać hajs. Spoko. Spoko, ziomuś, możemy się spotkać, nie ma problemu. Podoba mi się ten, ten domek. Jest taki fajny, bo od razu wychodzę na ulicę z niego, no nie? Tylko że nie mam teraz żadnych zleceń. W ogóle, a nic nie mam żadnych zleceń, więc y, myślę, że na ten materiał to będzie chyba tyle. Ta. To będzie tyle. Mam nowy dom, yy, jest kozak. Jest naprawdę kozak. Strasznie się cieszę z tego domku i że laptop tutaj działa. O, jeszcze klient tutaj jest z próbką. Siema klient z próbką, masz tutaj jedną sztukę za darmo. Trzymaj się. No więc tyle. Zostawcie łapę w górę, suba i trzymajcie się. Papa, dobranoc, jo, jo, cześć.